OZE, czyli odnawialne źródła energii, odgrywają coraz większą rolę w bilansie energetycznym. Aby określić, czy dane źródło kwalifikuje się jako odnawialne, bierzemy pod uwagę dwa czynniki: czas odnawiania oraz ocenę skutków oddziaływania na środowisko naturalne przy długotrwałym wykorzystaniu. Tak więc odnawialne, niekopalne źródła energii obejmują energię wiatru, energię promieniowania słonecznego, energię aerotermalną, energię geotermalną, energię hydrotermalną, hydroenergię, energię fal, prądów i pływów morskich, energię otrzymywaną z biomasy, biogazu, biogazu rolniczego oraz biopłynów. W naszym materiale skupimy się na energii wiatrowej oraz energii solarnej.
Chińskie przysłowie mówi, że człowiek, który przeniósł górę, rozpoczął od pierwszego kamyka. I ten pierwszy kamyk to są właśnie zmiany, które próbujemy zrobić, żeby to środowisko nasze, które jest bardzo obciążone tymi wszelkimi odpadami, jeżeli chodzi o nowoczesne technologie, o ogrzewanie, o te kopciuchy, bo tak zacząłem może nie od tej strony, jeżeli chodzi o zanieczyszczenia. Staramy się, żeby do mieszkańców trafiły programy. Programy, które realizujemy, to jest czyste powietrze, ciepłe mieszkanie, na wymianę właśnie starych piecy, na termomodernizację, na wymianę okien. To wszystko ma spowodować, że nasze mieszkania, nasze domy mają być zeroemisyjne do 2035 roku. To, co się dzieje w środowisku, wszyscy wiemy. Kiedyś, jak była zima, to była zima. Dzisiaj, jak jest zima, to nie wiemy, czy to jest zima, czy to jest jesień, czy to jest lato. Są namacalnym okiem widoczne zmiany i musimy to starać się zapobiegać. Jeżeli chodzi o ostatnią powódź, też te zmiany w klimacie, no one są bardzo gwałtowne. Jeżeli nie będziemy nic robili, to nie będzie również przyszłości dla naszych dzieci, naszych prawnuków i tej ziemi. Jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, to my staramy się jako fundusz wspierać szczególnie farmy fotowoltaiczne, które powstają bardzo szeroko, jeżeli chodzi o województwo lubuskie. Udzielamy pożyczek. Również no, jest kontrowersyjna, jeżeli chodzi o wiatraki, ale myślę, że tutaj też trzeba po prostu wyjaśniać, że jest to bardzo dobre źródło, jeżeli chodzi o źródła odnawialne i tutaj będziemy również wspierali. Także przed nami jest wiele, wiele wyzwań. Biogazownie, no, które wiadomo, że są potrzebne i powinno ich bardzo dużo być, natomiast one są kontrowersyjne, jeżeli chodzi o mieszkańców, jeżeli jest to blisko mieszkań czy domów, no to ludzie wyrażają swoje sprzeciwy. Musimy ciągle edukować, mówić o tym, wyjaśniać i iść tą drogą, bo nie ma innej drogi. Ja myślę, że Lubuskie wygląda nieźle już od tego, że mamy prawie 50% lasów. To nas stawia w dobrym takim świetle, jeżeli chodzi o środowisko. Natomiast jest duże zainteresowanie, bardzo duże powstaje, bardzo dużo farm. Ja to widzę u nas, gdzie przedsiębiorcy składają wnioski o pożyczki i powstają nowe farmy fotowoltaiczne w województwie lubuskim. Nie powiem, że jak grzyby po deszczu, ale na pewno powstaje ich bardzo dużo.
Znaczącym producentem energii solarnej w naszym regionie jest firma BB Capital Group z Kostrzyna.
To prawda, cały czas śledziliśmy sytuację na rynku OZE i jak tylko pojawiła się tego typu koncepcja, zdecydowaliśmy się zrealizować farmę fotowoltaiczną w pobliżu Kostrzyna. Połowa tej farmy jest zlokalizowana na składowisku odpadów w trakcie rekultywacji, czyli ten zysk ekologiczny jest dodatkowy. Trudny projekt, ale bardzo się cieszymy. Farma o mocy ponad 6 MW, zlokalizowana w Górzycy. Myślę, że to jest jedyne rozwiązanie w tych czasach, kiedy prąd drożeje, po pierwsze, po drugie jakość powietrza jest coraz gorsza i musimy ten trend odwrócić i iść w drugim kierunku. Jeśli chodzi o kolejne kroki, to w zasadzie jesteśmy przed dzień rozpoczęcia realizacji kolejnej inwestycji, bardzo zbliżonej, jeśli chodzi o moc. Niestety inwestycje w odnawialne źródła energii są bardzo trudnymi projektami. Naszą największą bolączką jest kiepska sieć przesyłowa słabej jakości, niedoinwestowana przez ostatnie lata, ale nawet w tych trudnych warunkach udaje się nam coś zrealizować i to jest nasz cel na kolejne lata.
O energii wiatrowej mówi nam prezes zarządu firmy EDF, pani Alicja Chilińska-Zawadzka.
Polska aktualnie wkroczyła na ścieżkę transformacji energetycznej. Co to oznacza w praktyce? Miks energetyczny Polski to w 70% paliwa kopalne. To ma się zmienić. Do roku 2040 75% miksu energetycznego według polityki energetycznej państwa mają stanowić źródła niskoemisyjne. Co znaczy niskoemisyjne? To energetyka jądrowa oraz właśnie energetyka odnawialna. To bardzo ważne, żeby Polska była uniezależniona od importowanych paliw kopalnych. Wszyscy wiemy, w jakich czasach aktualnie żyjemy. Ta niezależność jest bardzo istotna, a energetyka wiatrowa to energia wolności. Te 12 turbin, które widzą Państwo za moimi plecami, to produkcja czystej, niezależnej energii w wysokości 80 gigawatogodzin. Co to w praktyce oznacza? Taka farma wiatrowa składająca się właśnie z 12 jednostek wytwórczych dostarcza energii elektrycznej do 40 tysięcy mieszkańców, co oznacza, że dostarcza energię elektryczną dla Słubic i Kostrzyna łącznie. To 140 milionów złotych inwestycji, ale jakże ważnych dla budowania bezpieczeństwa energetycznego Polski.
Korzyści z energetyki wiatrowej jest wiele. One są również wielowymiarowe. To, o czym wspomnieliśmy, o naszej niezależności energetycznej, to jedno. Czyste środowisko. Polska, pamiętajmy, jest na niechlubnym czele listy, jeśli chodzi o produkcję i emisję dwutlenku węgla. Tak mamy ukształtowany nasz miks energetyczny, a wszystkie zainstalowane takie cegiełki do naszego systemu i miksu energetycznego z odnawialnych źródeł energii poprawiają jakość naszego środowiska. Oczywiście, tak jak wspomniałam, wiele tych korzyści jest również innych. To są korzyści dla lokalnych społeczności, dla lokalnych gmin, które otrzymują dosyć duże przychody pochodzące z tytułu podatku od nieruchomości. To oczywiście stanowi podstawę do rozwoju infrastruktury, dla rozwoju edukacji, służby zdrowia.
Rozwój energetyki odnawialnej, mimo iż jest konieczny, wzbudza sporo kontrowersji. Krytycy mówią m.in. o wysokich kosztach inwestycji, czy też konieczności wspierania elektrowni wiatrowych i słonecznych przez tradycyjne elektrownie. Co na to nasi rozmówcy?
Moim zdaniem jest za mało tej edukacji ekologicznej. My mówimy o edukacji ekologicznej, ale myślimy o dzieciach i o składaniu plastyk, papier, szkło. Natomiast powinniśmy zacząć edukować dorosłych i wyjaśniać, na czym to wszystko polega, że jednak środowisko wymaga zmian. Wymaga to, co było tam 50 lat temu i wrzucaliśmy do tych kopciuków wszystko, to już w dzisiejszych czasach jednak jest nieodpowiednie i musimy dążyć do tego, żeby wprowadzać nowoczesne źródła energii, czy to będą piece na pelet, czy to będą pompy ciepła, czy to będą elektryczne ogrzewanie. A żeby było elektryczne ogrzewanie tanie, no to muszą być odnawialne źródła energii, które spowodują, że ta energia będzie tańsza, a nie droższa. Także przed nami jest wiele wyzwań, szczególnie w tej edukacji ekologicznej dorosłych.
Moim zdaniem najprostszą rzeczą jest przyjrzenie się sytuacji w takich krajach jak na przykład Norwegia, Dania, gdzie odnawialne źródła energii dzisiaj stanowią mniej więcej 90% zapotrzebowania kraju i w rezultacie ta energia jest po prostu tania. Wszystkim Polakom będzie opłacało się inwestowanie w odnawialne źródła energii. Jasna sprawa.
Chcemy być aktywnym uczestnikiem transformacji energetycznej. Zresztą takie jest DNA firmy EDF, to spółka Skarbu Państwa, która była głównym aktorem transformacji energetycznej we Francji. My jako spółka będziemy rozwijać dalsze projekty farm wiatrowych. Sporo z nich będzie znajdowało się w województwie lubuskim, co bez wątpienia będzie wzmacniało system elektroenergetyczny, zapewniało bezpieczne dostawy energii elektrycznej oraz czyste powietrze.
Całkowita transformacja energetyczna to bez wątpienia proces długotrwały, poddany ciągłemu udoskonalaniu technologicznemu.
Dlatego, aby jako społeczeństwo przejść ten proces możliwie bez większych zakłóceń, potrzebujemy więcej świadomości ekologicznej przekładającej się na działania oszczędnościowe na poziomie gospodarstw domowych. Co możemy więc robić, aby oszczędzać prąd? Wykorzystywać światło dzienne, wymieniać żarówki na energooszczędne, przy oświetleniu używać czujników ruchu, wyciągać wtyczki nieużywanego sprzętu z kontaktu, nie przegrzewać mieszkania, unikać otwierania okien i drzwi podczas pracy klimatyzatora czy urządzenia grzewczego, ustawiać temperaturę lodówki i zamrażarki na odpowiednim poziomie, uruchamiać tylko pełną pralkę i zmywarkę, gotować potrawy pod przykryciem, nie używać mikrofalówki do rozmrażania potraw i nauczać bliskich, jak oszczędzać energię elektryczną.